W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Katolicka świątynia, katolickie oratorium, katolicka kaplica, katolicki kościół są po to, aby oddawać Bogu chwałę i aby uświęcały się dusze. Katolicka świątynia, katolickie oratorium, katolicka kaplica, katolicki kościół są miejscem modlitwy, domem modlitwy. Dom modlitwy, domus orationis. Przed miesiącem, w niedzielę siedemnastego lipca roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego drugiego zostało przez kapłana katolickiego poświęcone to miejsce jako oratorium. Oratorium w znaczeniu klasycznym, a więc jako miejsce modlitwy. Po łacinie oratio znaczy modlitwa. Orare, modlić się. Oratorium, miejsce modlitwy, kaplica.
Piątego sierpnia roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego drugiego dzięki Bożej i ludzkiej dobroci został nam podarowany dawny katolicki, konsekrowany ołtarz z portatylem do składania Panu Bogu Najświętszej Ofiary Mszy Świętej w rycie rzymskim. Wczoraj, trzynastego sierpnia roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego drugiego, po raz pierwszy w tym miejscu katolicki kapłan złożył przy tym pięknie oczyszczonym i przygotowanym ołtarzu Najświętszą ofiarę Mszy Świętej w rycie rzymskim. Bogu niech będą dzięki. Jeśli Pan Bóg pozwoli, przy tym ołtarzu będzie tutaj w oratorium pod wezwaniem świętego Józefa codziennie składany Panu Bogu kult katolicki. Najświętsza ofiara Mszy Świętej w rycie rzymskim. Wielka łaska Boża. W ostatnich tygodniach towarzyszy nam temat modlitwy i temat świątyni jako miejsca modlitwy. I dzisiaj Kościół Święty, Matka Nasza, czyta nam Ewangelię Świętą według świętego Łukasza, w której Pan Jezus opowiada o dwóch ludziach, którzy przyszli do świątyni, aby się modlić. Pisze ewangelista, rzekł też i do niektórych, co ufali sami w sobie, mając się za sprawiedliwych i innymi gardzili, tę przypowieść. Dwóch ludzi weszło do świątyni, aby się modlić. Jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz, stojąc tak, się sam w sobie modlił: Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, drapieżni, niesprawiedliwi, cudzołożnicy, jako i ten celnik. Poszczę dwakroć w tydzień, daję dziesięciny ze wszystkiego, co mam. A celnik, stojąc z daleka, nie chciał ani oczu podnieść w niebo, ale bił się w piersi, mówiąc: Boże, bądź miłościw mnie grzesznemu.
Powiadam wam, odszedł ten usprawiedliwiony do domu swego, a nie tamten. Albowiem każdy, co się wywyższa, będzie uniżony, a kto się uniża, będzie podwyższony. O modlitwie nigdy dosyć. Dzisiaj jest mowa o modlitwie połączonej z pychą i wywyższaniem się nad innych. To jest poważna przestroga dla naszej duszy, abyśmy takiej właśnie praktyki modlitwy połączonej z pychą i wywyższaniem się nad innych unikali. Jest dzisiaj mowa o modlitwie pokornej, połączonej ze świadomością własnych grzechów, własnej grzeszności. To jest poważne wezwanie dla naszych dusz do takiej właśnie pokornej modlitwy. Pycha od Boga odpycha. Wada pychy jest nie do pogodzenia z modlitwą, która byłaby miła Panu Bogu. Cnota pokory jest zgodna z modlitwą miłą Panu Bogu. Święty Tomasz z Akwinu naucza, czym jest pokora. Pokora jest cnotą sprawiającą, że człowiek, mając wzgląd na Boga Najwyższego, opanowuje w sobie i reguluje to, co dotyczy doskonałości, w ten sposób, że nie dąży wcale do osiągnięcia więcej, niż dla niego jest przeznaczone, lub do tego, co nie jest dlań odpowiednie, oceniając to według miejsca, które zostało mu wyznaczone przez Boga. Przykład modlitwy, przykład dobrej modlitwy, przykład modlitwy pokornej dają nam święci. Za kilka dni będziemy oddawać cześć świętemu Jackowi, wielkiemu świętemu, który był kapłanem i zakonnikiem gorliwej i pokornej modlitwy, przez którą to modlitwę zdziałał bardzo wiele dobra. I był kapłanem i zakonnikiem wielkiej, niespożytej działalności apostolskiej, przemierzał liczne kraje i głosił Ewangelię, nawracając pogan.
Jedyny Polak, którego figura znajduje się wśród postaci świętych na kolumnadzie Berniniego na placu Świętego Piotra w Rzymie. Święty Jacek jest związany i z naszym miastem. Pisze hagiograf, urodził się święty Jacek, zwany także Hiacyntem, w roku tysiąc sto osiemdziesiątym piątym we wsi Kamień w diecezji wrocławskiej za panowania Kazimierza Sprawiedliwego, króla polskiego. Jest więc Ślązakiem, ale Śląsk należał wtedy do Polski, a książętami polskimi byli podówczas Piastowie. Pochodził z przezacnej rodziny Odrowążów, do której należy wielu świątobliwych mężów i niewiast, jak na przykład błogosławiony Czesław, błogosławiona Bronisława i błogosławiony Jan Odrowąż, stryj Jacka, założyciel wspaniałej świątyni Najświętszej Maryi Panny w Krakowie. A w innym tekście źródłowym czytamy: Wrocław był i jest jednym z najstarszych i najważniejszych miast w Polsce. W nim postanowił święty Jacek utworzyć klasztor dominikański, drugi po krakowskim. Miasto, a wcześniej gród, w którym krzyżowały się dawne szlaki handlowe i przez które przebiegał dawny szlak bursztynowy, zostało założone przed dziesiątym wiekiem. Jednak oficjalnie za początek istnienia miasta przyjmuje się rok tysięczny, w którym to roku ustanowione zostało na jego terenie biskupstwo rzymskokatolickie, przyporządkowane arcybiskupstwu w Gnieźnie. Było to zatem jedno z pierwszych katolickich biskupstw polskich. Lokalizacja Wrocławia przy głównych szlakach handlowych blisko granicy z Czechami i Niemcami sprawiła, że już w tamtych czasach był on ważnym ośrodkiem administracyjnym i handlowym Śląska. Nic więc dziwnego, że pierwsi w Polsce Dominikanie ze świętym Jackiem na czele wybrali to miasto na swoją siedzibę i założyli tu jeden z pierwszych na ziemiach polskich dominikańskich klasztorów. Do Wrocławia bracia dominikanie przybyli siedemnastego kwietnia tysiąc dwieście dwudziestego szóstego roku.
Miasto posiadało już wtedy prawa miejskie, prawdopodobnie z nadania Henryka Brodatego. Biali bracia objęli w posiadanie przekazany im po Augustianach z Sobótki kościół świętego Wojciecha i przystąpili do jego rozbudowy, budując od wschodu późnoromańskie prezbiterium. Pierwszym przeorem wrocławskiego klasztoru został najbliższy towarzysz świętego Jacka, błogosławiony Czesław. Pochodził on, tak jak święty Jacek, z możnego rodu Odrowążów i był krewnym, a może nawet bratem świętego Jacka. Historia Sanctorum Magistra Vitae. Historia świętych nauczycielką życia. Wielcy święci biskupi, kapłani, zakonnicy i święte niewiasty żyjący na polskiej ziemi są skarbem i światłem wołającym o kontynuację. Złote karty, jakie zapisali w naszej ojczyźnie i jej dziejach święci, wołają o kontynuację. I tu, w mieście Wrocławiu i w całej Polsce poznawajmy żywoty polskich świętych pańskich. Wołajmy do nich o wstawiennictwo u Boga i naśladujmy ich wiarę, katolicką wiarę, jedyną prawdziwą wiarę, jedyną wiarę dającą zbawienie. A dzisiaj ze słowa świętej Ewangelii, podającego budujący przykład modlącego się z pokorą celnika i z przykładu świętego Jacka, który przez swoją pokorną i gorliwą modlitwę zdziałał bardzo wiele dobra. Weźmy do serc naszych tę zbawienną naukę i uczyńmy mocne postanowienie, abyśmy dochowali wierności odwiecznej, nieomylnej, niezmiennej katolickiej wierze pod przewodem prawowitych papieży krzewionej na polskiej ziemi i w naszym mieście przez tysiąc lat, przez jeden święty, katolicki, apostolski Kościół.
I uczyńmy mocne postanowienie, abyśmy w tej właśnie wierze do śmierci wiernie wytrwali, abyśmy tę wiarę roztropnie krzewili i abyśmy byli ludźmi wytrwałej i pokornej modlitwy. Pisał święty Piotr Apostoł: Bóg pysznym się sprzeciwia, a pokornym łaskę daje. Uniżajcie się zatem pod potężną ręką Bożą, aby was wywyższył w czasie nawiedzenia. A święty Pius Dziesiąty papież naucza w katechizmie: czym jest modlitwa? Modlitwa jest wzniesieniem umysłu do Boga, aby oddać Mu cześć, aby Mu wyrazić podziękowanie i aby Go poprosić o to, czego potrzebujemy. Na czym polega pierwszy i najlepszy warunek, aby modlitwa była skuteczna? Pierwszym i najlepszym warunkiem skuteczności modlitwy jest być w stanie łaski albo pragnąć w nim być. Jakie są inne warunki potrzebne do dobrej modlitwy? Dobra modlitwa wymaga zwłaszcza skupienia, pokory, zaufania, wytrwałości i poddania się woli Bożej. Co to znaczy modlić się pokornie? To znaczy szczerze uznawać swoją niegodność, słabość i nędzę oraz zachować odpowiednią postawę ciała. Z dzieła Życie i cuda świętego Jacka, spisanego przez ojca Stanisława z Krakowa, lektora zakonu kaznodziejskiego, przywołajmy słowa budujące, mówiące między innymi o gorliwej i pokornej modlitwie tego wielkiego Polaka i apostoła katolickiej wiary. Naród kroczący w ciemnościach ujrzał światłość wielką. Stwórca wszechświata, na początku tworząc niebo i ziemię, pozostawił ciemności nad bezmiarem wód i rzekł: niechaj się stanie światłość. I stała się światłość. I w ten sposób Bóg oświecił świat.
A to, co uczynił u początku, dokonał też i przez błogosławionego Jacka. On niby promień nowego słońca rozproszył w Polsce ciemności grzechu, a serca Polaków oświecił światłem wiary. Światło dzienne przynosi ulgę w cierpieniach, budzi śpiących, każe śpiewać ptakom, a dzikie zwierzęta zapędza do ich kryjówek. Tak i święty Jacek, wysłany do Polski przez błogosławionego Dominika, wyzwolił Polaków z występków, obudził ich z uśpienia, skierował ku niebu i oswobodził z władzy szatana. Imię Jacek wywodzi się ze słowa hiacynt, które oznacza zarówno kwiat, jak i szlachetny kamień. Oba te znaczenia dobrze się odnoszą do błogosławionego Jacka. Hiacynt bowiem jest rośliną o purpurowym kwiecie, Jacek zaś był w pokorze serca jak roślinka, co nie wystrzela wysoko w górę, był jak kwiat, czysty i zdobny dobrowolnym ubóstwem. A szlachetny kamień tej samej nazwy, o blasku czerwieni, jest podobny do złota i jak złoto trwały. Tak i błogosławiony Jacek jaśniał światłością życia i głoszeniem Ewangelii, niezłomny w szerzeniu katolickiej wiary. Tak więc się tłumaczy znaczenie tego imienia. Błogosławiony Jacek surowość życia przejął jak ze źródła od świętego Dominika. Odznaczał się bowiem pokorą serca, dziewiczą czystością, gorącą miłością Boga i bliźnich. Była ona tak wielka, że widok strapionych i płaczących wyciskał z jego oczu strumienie łez i z płaczem błagał dla nich o zmiłowanie Boże. Miał zwyczaj spędzać noce w kościele i rzadko kiedy udawał się na spoczynek, a zmęczony czuwaniem kładł się na kamieniu przed ołtarzem lub na ziemi i tak odpoczywał, a ciało swoje co noc aż do krwi chłostał. W piątki oraz w Wigilię Błogosławionej Dziewicy i Apostołów pościł o chlebie i wodzie, a wszystkie chwile swojego życia Bogu poświęcał.
Zawsze bowiem oddawał się czy to nauce, czy głoszeniu Słowa Bożego, czy słuchaniu spowiedzi, czy modlitwie, lub też nawiedzaniu chorych i tak słowem i przykładem budował bliźnich. W przeddzień uroczystości wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny święty Jacek modlił się przed jej ołtarzem w kościele swojego zakonu w Krakowie i gdy tak we łzach i modlitewnym uniesieniu rozważał jej radosne i cudowne wniebowzięcie, ujrzał wielkie światło spływające na ołtarz. Zbliżyła się do niego błogosławiona dziewica i rzekła: Synu mój Jacku, raduj się, albowiem twoje modlitwy miłe są mojemu Synowi i Zbawicielowi i o cokolwiek będziesz prosił za moją przyczyną, to otrzymasz. To rzekłszy wśród świateł i chórów anielskich odeszła do nieba. A święty mąż Jacek, pocieszony tym objawieniem, z ufnością wypraszał u Boga to, czego pragnął. Historia Sanctorum Magistra Vitae. Historia świętych nauczycielką życia. Poznawajmy świętych. Czytajmy codziennie żywoty świętych, przynajmniej jedną stronę dziennie, codziennie. I wzywajmy wstawiennictwa świętych. Módlmy się do świętych. Prośmy ich o pomoc i wstawiennictwo u Pana Boga w naszych i bliźnich naszych potrzebach. I naśladujmy świętych. Świętego Jacka naśladujmy w wierności katolickiej wierze, w wytrwałym krzewieniu katolickiej wiary oraz w wytrwałej, ufnej i pokornej modlitwie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.